Witam kolegów hodowców. Jak widać, tu siedzi ojciec z młódkami. Są to młódki, z których jeden jest przeznaczony na licytację do Kalinki Owocka. Będę pokazywał, jak systematycznie rosną. Tu obok mamy ich matkę. Matka jest z mojej super pary. Jest to samiczka, siostra samczyka, który miał dwa razy pierwszy konkurs 730 km. Także wywodzi się super gołąbka Van Loon z mojej podstawowej linii. Super te gołębie też jako młode latają. Także znakomite gołębie. A ojciec jest to brat mojej lotniczki z rodziny Rudych. Brat lotniczki, co zrobiła 10 konkursów w zeszłym roku, 3 razy 700 km, 3 razy 500 km. Także moja najlepsza lotniczka. I tu są dwa młode. Dziś założymy im obrączki i będą dalej rosły. Tutaj jeden z młódków, 5250. Specjalnie mu założyłem taką jubileuszową obrączkę z fajnym numerem. I zaraz będzie drugi. I tutaj jest drugi, 5251. Także można sobie wybrać jeden z tych młódków. Oby ładnie rosły.